Mili Państwo, kiedy Zdzisiek rano szroni, zima jest w zasięgu dłoni, głosi przysłowie, bo dzisiaj, a jakże Zdzisława. A kim jest Zdzisław? Jego imię to połączenie słów zdziałać oraz sława, więc jest to mężczyzna dobroduszny i uczynny, chętny do pomocy innym, ale też nie pozwoli się wykorzystywać. Dość pewny siebie i nie potrzebuje nikomu niczego udowadniać. Wyciąga wnioski ze swych błędów, choć niekiedy zbyt długo je rozpamiętuje. Tak, czytam i przyłapuję się na tym, że to zupełnie tak jak Jacek, Wacek, Kazik czy Marian. No ale Kazika nie mamy niestety dzisiaj w kalendarzu. Nakaza to jest Krescenty, ale o nim imionniki milczą. Pewnie spuszczają litościwie zasłonę, bo z Krescentego zapewne kawał łajdaka. Ponieważ tydzień wcześniej mieliśmy Dzień Życzliwości, więc dzisiaj mamy Dzień Podłości, aby w naszych obyczajach zapanowała równowaga, choć nie musimy przesadzać z celebrowaniem akurat tego dnia. Zdzisiek na pewno wstrzymałby się od zbyt intensywnych obchodów. Prasa. Do tygodnika Przekrój w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym napłynęło pytanie od Ali z Piły. Co mam sądzić o sąsiedzie, który w swoim domu, w chwili gdy miałam opuścić ich mieszkanie, zaproponował mi wyniesienie śmieci? Cóż, trzeba było wynieść i cieszyć się, że sąsiad nie kazał po drodze śmieci posegregować, no bo to jeszcze nie była ta epoka. Historia przypomina, że dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące drugiego roku paryską wieżę Eiffla zwiedziła dwustumilionowa osoba. Niewiele brakowało, a rekordu by nie pobito, ponieważ wieża zbudowana na paryską wystawę światową w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym miała zostać zgodnie z planem rozebrana po dwudziestu latach. Ale jej konstruktor, Gustav Eiffel, wpadł na pomysł, że na szczycie wieży będą przeprowadzane wybitne eksperymenty naukowe. Zaangażował do nich polskiego wynalazcę Juliana Leopolda Ochorowicza, który zaoferował się pracować nad sprawą kompletnie absurdalną, czyli nad przekazywaniem obrazu na odległość, którą to sztukę roboczo nazwał telewizją i swój gabinet umieścił w najwyższym punkcie wieży Eiffla, co uchroniło tę wieżę przed demontażem. Więc tych dwieście milionów, które weszły na wieżę i jakimś cudem jej nie zadeptały, te dwieście milionów ma spory dług wdzięczności wobec wynalazcy z nad Wisły. Skromnie dodam, że jednym z tych dwustu milionów był, choć z pomocą windy, także Wiesław Kot.